Pobyt w seminarium to wiele wymiarów rozwoju. Pewnie takim ważnym wymiarem jest właśnie studiowanie. Studia w seminarium wiążą się ze zdobywaniem wiedzy, umiejętności, która prowadzić ma również do mądrości. Jesteśmy w czytelni seminarium w Pelplinie, gdzie klerycy mają okazję do tego, aby tej mądrości, tej wiedzy szukać u tych, którzy wcześniej w taki sposób uprawiali teologię, aby można było rzeczywiście być bliżej w refleksji Pana Boga, być bliżej w refleksji o Kościele czy o Jego działalności. Studia seminaryjne to sześć bardzo intensywnych, ale też trzeba powiedzieć pięknych lat, kiedy klerycy jako przygotowujący się do przyjęcia święceń kapłańskich studiują przedmioty filozoficzne, to są pierwsze dwa lata. Kolejno przedmioty teologiczne, aby na szóstym roku zająć się przedmiotami teologii pastoralnej, praktycznej, aby poprzez naukę w ramach kierownictwa duchowego, czy też teorii i praktyki sakramentu pokuty i pojednania zdobywać potrzebną wiedzę i umiejętności do tego, aby jak najlepiej posługiwać tym, do których z woli księdza biskupa zostaną jako nowo wyświęceni kapłani posłani. Czas seminarium to jest czas rozwoju wielu pasji, ale to jest też czas, kiedy trzeba wyjść naprzeciw różnego rodzaju wymaganiom, które stawia alumnom, studentom, klerykom uniwersytet. Seminarium w Pelplinie jest częścią Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu i z tego tytułu między innymi każdy alumn przygotowuje pracę, która jako praca dyplomowa, praca magisterska jest podstawą do nadania tytułu magistra teologii. Oprócz przedmiotów filozoficznych, przedmiotów teologicznych są też przedmioty pomocnicze, które wchodzą w skład szerokiego pakietu przedmiotów przygotowujących do pracy i posługi jako katecheta w szkole. Jest to przygotowanie pedagogiczne, gdzie studenci nabywają również potrzebnych informacji, umiejętności, aby w kontakcie dzisiaj z młodymi ludźmi nie tylko mówić o Panu Bogu, ale też w taki sposób mówić o Panu Bogu, aby było to dla współczesnego pokolenia, współczesnej młodzieży przyjemne, przyjazne i też użyteczne. Seminarium to obok kaplicy właśnie czas studiowania, zatem właśnie czytelnia jako miejsce, gdzie można Czytać nie tylko książki, które są w kanonie obowiązujących lektur w ramach określonych przedmiotów filozoficznych, teologicznych, ale tuż to jest okazja, aby rozwijać swoje pasje, zainteresowania i czytać tych autorów teologii, filozofii, którzy rzeczywiście wnoszą nowe światło w posługę duszpasterską. Studia to nauka, to zdobywanie wiedzy, to zdobywanie umiejętności, ale to również czas, kiedy każdy z alumnów ma okazję do tego, aby poszerzać swoje horyzonty. I temu też służy studiowanie teologii, studiowanie filozofii. Te szerokie horyzonty mają pomóc w tym, aby idąc do współczesnego świata, do współczesnej młodzieży, móc rzeczywiście odpowiadać na wiele trudnych nieraz pytań, które wydają się pytaniami bez odpowiedzi.